Jedziemy nocą w pociągu? Na pewno się wyśpię.
Jeśli Piotrek jest pedałem...
Cicho, cicho! Nie powinniśmy śpiewać, że Piotrek jest pedałem. Może mu być przykro.
No tak.
No, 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 dokładnie.
Może piwka?
Nie, dzisiaj nie piję.
Nie, nie chce mi się pić.
Puszka piwa w cztery sekundy? Niewykonalne.
Klaun przebrany za martwy płód.
Żarty o martwych płodach? Nie śmieszy mnie to.
Umyję się ostatnie, ciepłej wody wystarczy dla każdego.
Geodezja. Jak to nie wiesz, co to jest?
Ta szkoła jest chujowa, to szkoła główna handlowa.
Nigdy nie obrażam innych uczelni.
O, dzisiaj pójdę na śniadanie.
Mmm, wczorajsze buraczki. Bałam się, że więcej ich nie skosztuję.
Shisha? Przecież ja nie palę.
Ale jest brudno. Dzisiaj sprzątamy.
Mmm, ta zastawa jest tak czysta, że wygląda jak nowa.
Chodźmy pozwiedzać zabytki. To bardzo interesujące.
Zjadłabym, ale może ktoś inny chciałby zjeść.
A więc chcesz wejść ze mną z gaśnicą pod prysznic? Dobra, to będzie fajne.
Jaki fajny baner!
Zostaw to! To nie nasze.
Nie powinniśmy mieszać tych alkoholi.
Ej, puśćcie ten hit Disco Polo, dawno go nie słyszałam.
Ale serio.
To ciśnienie w kranie jest tak duże, że chyba zaraz go urwie.
Nigdy nie oglądałem gejowskiego porno.
Alkohol? To nie dla mnie.
Nigdy nie całowałem się z facetem.
Patrz, zajebiste to są te koty. O, te dzieciaki pukające z rana są takie przeurocze.
Gunwo to głupia gra. Nie gram w nią.
Głupia gra, nie gram.
Jeśli Piotrek jest pedałem, ręce klaszcz.